Michale, jesteśmy już w Turcji. Za wami dosyć długa podróż. Jak minęła?
No, podróż jak podróż. Myślę, że to nie jest najważniejsze. Trochę czasu spędziliśmy w autobusie, w samolocie, ale gdzieś tutaj wszystko jest z głową. Mieliśmy dzisiaj trening regeneracyjny, więc myślę, że do meczu będziemy na pewno wypoczęci.
Wieczorem macie jeszcze jeden trening w hali, tak?
Tak, dokładnie. No tutaj skupimy się, znaczy już jesteśmy po treningach taktycznych, wszyscy wiemy, co mamy robić, więc dzisiaj pewnie też ten wieczorny będzie luźniejszy trening i już takie ostatnie szlify przed jutrzejszym meczem, także myślę, że też za długo czasu dzisiaj nie spędzimy na hali.
A jeśli chodzi o rywala, jak go oceniacie?
No zespół na pewno grający dobrze i myślę, że to na pewno perspektywiczny zespół. Pokazali w ostatnim meczu eliminacyjnym z Holendrami, że potrafią grać w piłkę ręczną. Znamy ich słabe i mocne strony, wiemy, na czym mamy się skupić, jesteśmy dobrze taktycznie przygotowani, także myślę, że ja jestem optymistą, myślę, że będzie wszystko dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.